Weekend Grajków Ulicznych w Gnieźnie za nami. Hasło, które przypisano wydarzeniu, a więc Po Drodze, to idealna definicja muzykowania dla przechodniów.
Sama idea jest taka, że po drodze, tak jak to dopełnienie nazwy mówi, bo to faktycznie tak jest i to nam uświadomił Marcepan, który zresztą dzisiaj też będzie występował przy pierwszej edycji, że Gniezno jest po drodze z Bieszczad, Bieszczadów nad morze i rzeczywiście grajkowie bardzo często ci uliczni przemieszczają się z nadmorza w Bieszczady i w drugą stronę. I w tym momencie, kiedy to jest troszeczkę pośrodku wakacji, to jest właśnie takie po drodze. A poza tym e, no, chcemy, żeby ta muzyka e, w mieście, które mówi cały czas, że jest turystycznym, była. No, e, miejmy nadzieję, że to się nie będzie przekładać tylko i wyłącznie na tych kilka dni, kiedy jest festiwal grajków ulicznych, ale że grajkowie będą częściej po drodze wpadać do Gniezna, bo rzeczywiście my nie mamy takiej świadomości, ale dla turystów to jest piękne, co prawda dziewiętnastowieczne w zabudowie, ale piękne miasto, taki mały kurort i, i to jest piękne w Gnieźnie.
Gdy czarny mnie powita świt, w miejscu, co nie ma go na mapie, gdy wreszcie sypną na mnie piach, gdy mnie przykryją cztery deski, to pójdę tam, gdzie, gdzie wiedzie szlak na połoniny, na niebieskie.
Zaczęliśmy już w piątek, rozpoczęliśmy koncertem Szarpidrutów. To były gnieźnieńskie kapele, Mental Cat, Hans Bonanza i Na Wypasie, które zgromadziły naprawdę bardzo dużą publiczność, bo mieliśmy cały przekrój tak naprawdę muzyki od coverów po metal. I tak zaczęliśmy ostro w piątek, natomiast w sobotę już gramy na ulicach, skoncentrowaliśmy się w całym centrum. Mamy grajków ulicznych, grajków ulicznych, którzy są lokalni, ale nie tylko, bo też przyjechały do nas osoby z różnych miast, tak jak Jarek mówił, po drodze. Często gdzieś jechali z koncertu na koncert i po prostu przyjechali tutaj do Gniezna, żeby zagrać na ulicy. Natomiast wieczór to już Dabska, Karolina Cicha, znakomita Karolina Cicha, królowa polskiego folku. Także mam nadzieję, że będzie cudowny koncert. I tak samo niedziela, gramy na ulicach, zespoły się powtarzają, ale nie tylko, troszkę jest zmian. No i wieczorem Radio Szymański i Agata Zakrzewska.
Przez kolejne grudnie, maje człowiek goni jak szalony, a za nami pozostaje sto okazji przegapionych. Ktoś wytyka nam co chwilę w mróz czy w upał, w zimie, w lecie. Szans niedostrzeżonych tyle i Ktoś rację ma, lecz przecież jeszcze w zielone gramy, jeszcze nie umieramy, jeszcze któregoś rana odbijemy się od ściany.
Co ważne od samego początku festiwalu, to że na różnorodność nie można narzekać.
Dziś rzeczywiście bardzo wszechstronna, jeszcze za nami gdzieś kolektyw Fala, czyli ten nasz lokalny hip-hop. Za chwilę będzie próba zespołu Dabska, czyli mamy reggae. Jest typowo uliczne granie jak Janusz Cybul, który jest od początku, tak samo Marcepan. To wszystko jest bardzo, bardzo różne. Jutro między Jasią Muzykant, między innymi Jasią Muzykant, ale byli też uczniowie szkoły muzycznej. Bardzo różna muzyka. Ja się na przykład bardzo cieszę, dzisiaj jestem w katanie zespołu The Brothers z, z domu Anki. Próbujemy łączyć właściwie wszystko, co jest możliwe, bo na wszystko jest miejsce na ulicy.
It's one day in your smile. It's one night in your eyes. It's one touch in your eyes.
W Gnieźnie tym razem wystąpiło około dwudziestu artystów, a koncerty grajków zorganizowano po raz siódmy.